Cześć, jestem Hugo Zborowski, Automation Specialist w Automate dziesięć. Pokażę Ci narzędzie, które automatyzuje proces obsługi faktur w Twojej firmie. Oszczędza czas, redukuje błędy i po prostu działa. Faktura trafia na Twoją firmową skrzynkę mailową. Automatyczne przekierowanie wysyła ją na adres Automate dziesięć. System odczytuje dokument dzięki O C R i analizie A I. Tworzy folder, porządkuje dokumenty i wrzuca je w jedno miejsce. Dodatkowo wszystkie dane z faktur lądują w czytelnym arkuszu kalkulacyjnym. I teraz najważniejsze, zobaczmy to w praktyce. Jesteśmy na firmowej skrzynce. Ustawiam przekierowanie maili. Od teraz faktura, która trafia na tą skrzynkę, zostaje automatycznie przekierowana na adres, który został stworzony specjalnie dla Ciebie przez Automate dziesięć. Wchodzę teraz na skrzynkę Automate dziesięć. Wpada nowa faktura. Klikam w nią, a potem sprawdzam Google Drive. Faktura już jest. W odpowiednim folderze nazwa pliku pozostaje zgodna z oryginałem. Na koniec sprawdzam zestawienie. Wszystkie dane z faktury są już uzupełnione. Zero klikania, zero błędów, wszystko gotowe do dalszego użycia. Dodatkowo możemy zintegrować to z Twoim systemem księgowym i wszystko po prostu działa.